Witajcie w serii Hardcore History. Będę tu opisywał najznamienitszych wodzów, najbardziej hardkorowe bitwy, wojowników i wydarzenia przeszłości. W dzisiejszym odcinku zaczynamy od kobiety. Joanna d'Arc, znana także jako dziewica orleańska, to naprawdę nietuzinkowa laska. I do tańca, i do różańca. Jeśli mówiąc taniec, mamy na myśli wyrzynanie angielskich żołnierzy. We Francji w najlepsze trwała wojna stuletnia. Kraj był spustoszony przez regularne walki, a jego ostatnią nadzieją okazała się szesnastolatka. I może brzmi to jak fabuła jakiejś japońskiej bajki, to Joanna nie była wypudrowaną księżniczką. W 1429 roku pojawiła się na dworze delfina Karola VII, twierdząc, że Michał Archanioł kazał jej wypędzić Anglików z ziem Francji. Większość władców uznałaby tą wieśniaczkę za chorą psychicznie, kazała wychłostać i puściła wolno. Jednak król uwierzył dzieciakowi. Dał mu zbroję, miecz, świtę i posłał odebrać oblężony Orlean. W ciągu 8 dni Joanna odbiła miasto. W wieku, kiedy wypiszecie egzamin gimnazjalny, ta dziewczyna prowadziła już armię. I wcale nie było tak, że każdy słuchał się paniusi w zbroi. Gdy dowódca armii nie chciał jej puścić do ataku, ta podburzyła mieszczan i żołnierzy, by zdobyć twierdzę Saint Augustine. Karola VII koronowano królem, a Joanna dalej odbijała Francję z rąk Anglików. W trakcie walki Joanna nie była byle ozdóbką, za którą stał jakiś generał. W trakcie jednej z bitew na przykład dostała kulą armatnią w hełm w trakcie wspinaczki na mury. Oczywiście to nie wystarczyło, by ją zatrzymać. Pasmo zwycięstw nie trwało jednak bez końca. W trakcie oblężenia Compiègne została wzięta do niewoli i sprzedana Anglikom. Oczywiście próbowała uciec, raz skacząc z wysokości 21 metrów do wysuszonej fosy. Koniec końców postawiono ją przed inkwizycją. Mimo zamiłowania do walki Joanna należała raczej do świętoszków. W wieku 13 lat złożyła śluby dziewictwa, a teologowie francuscy nie widzieli w jej życiorysie żadnych brudnych plam. Anglicy jednak ustawili cały proces i niepiśmiennej dziewczynie kazali podpisać przyznanie się do winy. Jednym z oskarżeń było m.in. noszenie męskich ciuchów. 30 maja 1431 roku Joanna d'Arc spłonęła na stosie. Nie zostały po niej żadne relikwie, bo spalono ją dwukrotnie, a następnie prochy wrzucono do Sekwany. Po latach Joanna zwyciężyła z przekupną inkwizycją. W 1920 roku ogłoszono ją świętą.
Piszcie w komentarzach, kogo jeszcze chcielibyście zobaczyć w serii Hardcore History. Poza tym koniecznie sprawdźcie filmik o tutaj i zobaczcie, skąd wzięło się powiedzenie pijany jak Polak.